Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na tym razem niedzielną aktualizację procesów na przestrzeni. Tak, wiem oczywiście, że miało być wcześniej, ale wiecie, jak to ostatnio jest u mnie, że coś tak nie mogę dotrzeć do tego momentu. Od razu Wam przypominam, że tradycyjnie 1 sierpnia, czyli w czwartek, o godzinie 11 live prognoza na sierpień. I tak na dobrą sprawę, to co ja mam Wam dzisiaj do opowiedzenia, to będzie taka uwertura do sierpnia, bo to, co się oczywiście teraz dzieje, to sierpnia również będzie dotyczyło. Możemy mieć poczucie w tej chwili takiej ciszy przed burzą, czyli wrażenie, że wszystko się gromadzi, zbiera, zbiera, aż w końcu może gdzieś tam, jeżeli chodzi o tą globalną scenę cywilizacyjną, coś wisi w powietrzu i to jest dosyć mocno odczuwalne. Ja się spodziewam, że co ma wisieć nie utonie, ale przynajmniej się urwie. No i to raczej z przestrzeni może wypłynąć tak w okolicy dopiero września, więc w sierpniu możliwe, odczuwalne coraz większe poczucie takiego ucisku, takiego ściśnięcia, takiego ciśnienia przed burzą, czyli przed czymś sporym. Oczywiście ja tutaj nie mówię tego w kategoriach straszenia, bo nie każde rozładowanie na przestrzeni oczywiście będzie, zawsze się ma kojarzyć nam z czymś negatywnym, absolutnie nie. Poza tym ten proces, który w tej chwili trwa, niejako nas przygotowuje do tego właśnie rozładowania, które może się wydarzyć. Oczywiście to są potencjały, to się może wydarzyć, nie musi. Natomiast podejrzewam, że przy takim, moja prognoza tego jest taka, że przy takiej systematycznej pracy tego wzrastającego regularnie poziomu świadomości na Ziemi, to nie będzie jedno duże wydarzenie, tylko wiele mniejszych, które gdzieś będą tworzyły jakąś taką sytuację ogólną. Dobra, więc w tej chwili mamy poczucie, może nam towarzyszyć oczywiście, poczucie większej samoświadomości. Tak jak Wam mówiłam, lipiec w pewnym sensie wszystko wyjaśni, pokaże, naświetli i właśnie to jest to, czyli będzie wychodziła tak zwana prawda na nasz temat. Czy będziemy sami ją sobie widzieć i dużo głębiej będziemy widzieć tą prawdę, czyli ta prawda będzie już nie tylko z zewnątrz, na podstawie zewnętrznych obserwacji swojego życia, tylko już będzie dużo, dużo głębiej postrzegalna. I stan, który ja tak jakoś tutaj ubrałam w takie zdanie, wiem, że nic nie wiem, ale się dowiem. I to jest właśnie mniej więcej taka w tej chwili atmosfera. Wiem, że nic nie wiem, ale się dowiem. I to poczucie, że na pewno się dowiem i na pewno wszystko będzie dokładnie tak, jak ma być, to już to zaufanie do przestrzeni, czy tam do samego siebie, to już w tej chwili coraz wyraźniej odczuwamy i coraz wyraźniej rzeczywiście się objawia gdzieś tam w naszym życiu. I teraz tak, właśnie jest obserwacja prawdy, czyli teraz trwa taki proces obserwacji prawdy. Z tą prawdą to wiadomo jak jest, to też jakiś czas trwa, zanim się zrozumie, że prawda jest właściwie taka, że każdy ją ma lub, no wiemy to wszystko, te różne piękne, złote myśli na temat, czym jest prawda. W każdym razie rzeczywiście prawda jest o tyle, o ile gdzieś tam w tym momencie powiedzmy z czymś się momentalnie zgadzamy w jakimś jednym aspekcie. Natomiast to jest i tak określenie stanu faktycznego na dany moment. Czyli jeżeli póki w tym momencie zasoby zewnętrzne nie wskazują na to, że dana sytuacja jest inna, przyjmujemy to za prawdę. Natomiast potem, kiedy się coś pojawia nowego, no to wypadałoby tą tak zwaną prawdę zaktualizować. Więc właśnie na tym to polega i dlatego w tej chwili mamy taką obserwację prawdy, czy o ile ta prawda, która jest na zewnątrz nam przedstawiana, czy sama się manifestuje, jest rzeczywiście o nas. I tym razem, tak jak do tej pory większość z nas przyjmowała czy fakty na temat własnego życia, czy fakty na temat rzeczywistości cywilizacyjnej. Bardziej tak, no jest jak jest, nic z tym nie zrobimy, tak o tyle w tej chwili wreszcie nam się zaczyna pojawiać taka świadomość poczucia wpływu, że właśnie wiem, że nic nie wiem, ale się dowiem, wiem, że mi się coś nie podoba, ale to zmienię, bo mogę, bo umiem, bo na pewno tak się stanie. Czyli właśnie to poczucie takiego trzymania życia za rogi w tej chwili powinno się u większości ludzi pojawiać. Na ile dana prawda jest o mnie, na ile, co to jest dlaczego ona jest i z czego ona wynika, bo jeżeli nie zgadzamy się na coś, co się dookoła nas dzieje, a to teoretycznie nas określa, czyli pokazuje nam nasze jakieś oblicze, no bo skoro się wydarzyło i my o tym wiemy, to znaczy się, że jest to poniekąd dla nas dedykowane i inspirowane nami. Więc w związku z tym zadajemy sobie pytanie, no dobra, mogę się z tym nie zgadzać, co nie oznacza, że tego nie ma. I tutaj właśnie się robi bardzo ciekawa sytuacja, taki robi się bypass świadomościowy, kiedy do tej pory właśnie ten proces niezgody polegał na tym, czyli te blokady powstawały przez to, że jeżeli coś jest na zewnątrz, co mi się nie podoba, to ja po prostu się od tego odcinam, odrzucam, udaję, że tego nie ma lub nawet nie tyle, co udaję, co nie przyjmuję tego, że to jest moje. A teraz zaczyna się w nas pojawiać taka samoświadomość tego, no ale dobra, zaraz, zaraz, skoro to jest, to w jakimś miejscu jest o mnie. <clears throat> I teraz, jeżeli mi się to bardzo nie podoba, <clears throat> to teraz trzeba zlokalizować, źródło, z czego to wyleciało. Czyli to tak, no już nie chcę takich przykładów dawać, no ale taki niefortunny mi przyszedł. Czyli w momencie, kiedy na przykład dowiaduje się człowiek o tym, że jest bardzo ciężko chory, a czuje się jeszcze dobrze, no to zaczyna się zadawać sobie właśnie takie pytania. Ale dlaczego? Ale skąd to się wzięło? Czyli nie czuję się chory, a jednak jestem. No to jest kilka chorób, nie chcę nawet ich wymieniać, które w tej, jak się zachowują. Potem oczywiście one się pojawiają i jest jak jest, nie? Dobra. Teraz tak, ta większa świadomość również objawia się poszukiwaniem nowych punktów odniesienia, czyli te, które do tej pory działały, na przykład drugopoziomowe, straciły w ogóle wartość. Czyli one są zdewaluowane, one nie działają, one są zbyt płytkie i one nie dają efektu. Czyli mówiąc krótko, te różne dziwne stany, które w nas w tej chwili są, to co ja Wam w zeszłym tygodniu też nawet na jakimś tam shorcie powiedziałam, że właśnie w tej chwili wychodzą takie różne elementy, które niby niespodziewane, ale tak naprawdę one są o nas i one potrzebują teraz właśnie tego fantastycznego procesu naprawy, ale skąd to się wzięło? No więc tak naprawdę to wychodzi z tego, że gdzieś mamy ten proces łapania tej głębi, czyli podnoszenie poziomu świadomości właśnie na tym polega, że wyłapujemy tą głębię, czyli zaczynamy widzieć, gdzie i w którym miejscu te treści, skąd one wyszły, czyli już nie traktujemy tego w taki sposób, że aha, tak, coś, tak to przyszło, no to nie moje, to w ogóle to jest twoje. <laughs> Ale już w tej chwili przyznajemy się do tego, dobra, dobra, skoro to jest, to jest moje, to skąd to się wzięło? I teraz złapanie tego momentu, skąd to się wzięło, no właśnie gdzieś nas prowadzi przez jakąś taką długą drogę i tak dalej. Ale właśnie to poszukiwanie nowych punktów odniesienia, czyli do tej pory przyjmowane były z zewnątrz punkty odniesienia, to jest takie, to jest takie, to jest prawidłowe, to jest nieprawidłowe, a w tej chwili dzięki właśnie temu procesowi postrzegania tej rzeczywistości szerszej, głębiej poprzez właśnie perspektywę samego siebie, ale takiego prawdziwego siebie, a nie tylko z perspektywy, no niektórzy by to nazwali perspektywa ego, ale z perspektywy drugiego poziomu, bo to drugi poziom jest prawdopodobnie, uważam, że ci, którzy mówią o ego, to mówią o drugim poziomie. Więc, czyli taki egoizm, egocentryzm, czyli skoncentrowanie się na sobie i z punktu widzenia jakby tej jednostki, ale jednak jest to również bardzo mocno podszyte takim brakiem takiego właśnie tej świadomości globalnej, czyli tego, co ja mówię, za co się mnie co po niektórzy zaczęli czepiać, że ja tu mówię o rozdzieleniu, teraz uspójnienie.
No właśnie, to jest ta kwestia głębi tej perspektywy, no więc nie wszystko się uda wytłumaczyć, jak gdyby nie biorąc pod uwagę perspektywy i przestrzeni w tych aspektach. Świat nie jest liniowy, ani moje badania też nie są liniowe, więc ja cały czas staram się, tutaj jakby aktualizacje są po to, żeby Was zaktualizować też z tym, co ja czuję. O, no. Więc tak czy owak, te punkty odniesienia zmieniają pozycję, czyli do tej pory były te punkty odniesienia oparte na zewnętrzności, w tej chwili bardziej na wewnętrzności i to daje może taki nieprzyjemny efekt braku odpowiedzi jeszcze, ale z drugiej strony przyjemny efekt poczucia własnego takiego wpływu i takiego jeszcze nie wiem, ale się dowiem. Więc uważam, że to jest bardzo, może nieprzyjemny w niektórych przypadkach proces, ale bardzo potrzebny i dający takie poczucie nadziei, że jednak to jest na to rada i się znajdzie rozwiązanie, no bo na tym to polega. Okej, słuchajcie, no i teraz tak, to jest coś takiego mało może, nie jest to takie proste do wytłumaczenia. Inaczej, to może nawet nie chodzi o prostotę tłumaczenia, tylko chodzi o to, że te niektóre treści będą się objawiały w bardzo specyficzny sposób. No i teraz ten specyficzny sposób to ja sobie tak napisałam, cywilizacja na chwilę trochę oszaleje. Dlaczego? Dlatego, że ten proces, który my w tej chwili trwamy, on nas będzie prowadził do naszych własnych przekonań, czyli do budowania własnej tożsamości, do pozwalania sobie na wyrażenie siebie w sposób pozbawiony wszelkich starych zasad, czyli taka wartość, anarchia w wartościach. I teraz w związku z tym każdy będzie miał potrzebę wyrażenia, bo poprzez to szukanie tej głębi, gdzieś te przekonania, różne te treści w środku są i na przykład właśnie ktoś będzie miał ochotę wreszcie się objawić ze swoją jakąś tam prawdą czy poczuciem swojej własnej tożsamości. I teraz każdy będzie chciał się podzielić ze światem tym, co sobie wykopał ze środka. Czyli poprzez to też będzie chciał sprawdzać swoje przekonania, które były do tej pory zatkane drugim poziomem, który narzucał taką sylwetkę sposobu myślenia, jak powinno to wyglądać. W związku z tym gdzieś tam ileś tych treści nie było do tej pory, nie miały prawa się wydostać, bo dosłownie przepisy czy prawa jakieś tam społeczne przeszkadzały w tym. Natomiast w tej chwili właśnie już mamy coraz większą odwagę do wyrażenia siebie w sposób taki, jaki mamy. Przepraszam, oczywiście psy tutaj akurat w tym momencie mają jakąś swoją...
Dobra, więc to polega na tym, że właśnie każdy będzie chciał teraz poprzez tą wolność wyrazu wyrazić siebie. Już taka sytuacja kiedyś na przestrzeni była i to było w czasach, kiedy właściwie powstały te komuny hipisowskie, czyli takie lata 60., 70., czyli gdzieś taka odreagowanie po drugiej wojnie światowej, jeszcze w czasie jej trwania, no taki jakby, no właśnie, i taki hura optymizm w wyrażaniu siebie będzie przypominał w niektórych sytuacjach taką trochę szaleństwo, bo też sprawdzamy to, co mamy w środku na zewnątrz, czy tą prawdę, czy ta nasza prawda jest prawdziwa, czy ona ma rację bytu. Więc to jest niestety taki proces trochę no zintegrowania tych części, a jak się ich nie sprawdzi na zewnątrz, to trudno powiedzieć, czy one są prawdziwe, czy one działają, czy one mają jakiekolwiek przełożenie w konkretnej tej rzeczywistości, bo to, że my sobie abstrakcyjnie wewnątrz siebie coś układamy, to o tyle ma rację bytu, jeżeli to się rzeczywiście sprawdza w praktyce na zewnątrz, więc teraz może taki być czas, takiego trochę ogólnie, nie mówię, że przez najbliższe kilka dni, tylko na najbliższy czas, czas nieokreślony, podejrzewam, że może i rok, albo i dwa, albo trzy, <laughs> albo i więcej. Ale możemy wejść w taką fazę takiego szaleństwa, czyli puszczają stare te hamulce, które do tej pory nas trzymały w jakichś ryzach, no i hulaj dusza piekła nie ma, no ale to jest potrzebne, tak, dlatego tak niech aż tak nas nie dziwią niektóre sytuacje, które mogą być. I teraz trwa generalnie przekształcanie systemu emocjonalnego, dlatego że w związku z tym, że się przekształca w tym momencie taki jak gdyby nasz układ wewnętrznych treści, no to to się również przekłada na to, w jaki sposób te treści będą się objawiać czy manifestować na zewnątrz, co nas będzie denerwować, co nie i tak dalej. Więc ta przebudowa układu emocjonalnego tutaj ma różne oczywiście swoje blaski i cienie, ale na tym to polega, że to poczucie tej takiej reaktywności się w tej chwili będzie zmieniało. No więc trochę sobie pozwólmy, natomiast i teraz nie wiadomo, kiedy już można się zahamować, a kiedy to jest właśnie ten moment, kiedy można puścić hamulce, to się teraz wszystko dopiero zacznie tworzyć i weryfikować, ustalać nowe zasady. W negatywie, czyli ci, którzy Jak gdyby wyjątkowo cały czas chcą się trzymać starego, no to będą odczuwali poczucie zagubienia i takiego zawieszenia. Natomiast przestrzeń ich aktywnie i tak będzie pobudzać różnymi wydarzeniami i jakby na siłę ich sprowadzać na drogę. I właśnie to jest to, tak naprawdę to, czy my chcemy, czy nie chcemy, to dla nas znaczy tylko tyle. Ci, co nie chcą, i tak będą musieli drogą tą przejść, tylko że właśnie oni będą musieli, więc to będzie takie poczucie przymusu, takiego bólu i takiego odrzucenia i to trzeba będzie to przerobić. A ci, co są już otwarci i gotowi, no to po prostu zagryzają czasami te ząbki, ale idą do przodu i się cieszą z nadchodzących przygód. No i to jest właśnie ta różnica. Dobra. Więc w tej chwili budujemy tak jakby drogę do drogi nowej, czyli drogę do nowej drogi. Czyli jeżeli jechaliśmy sobie, przypuśćmy taki przykład GPS-owy, jeżeli jechaliśmy gdzieś w jakiegoś celu, no i jedziemy tą główną drogą, ona jest taka nudna trochę, taka nie wiadomo jaka, no się jedzie jakąś autostradą i nagle tam jest korek, ale taki korek, że koniec świata, wszystko stoi. No i wtedy zaczynamy szukać objazdu. Więc ten objazd, czyli jakaś dróżka do dróżki, z dróżki do dróżki i ona w końcu nas doprowadzi do jakiejś alternatywnej, znacznie szybszej trasy, o której w ogóle nie mieliśmy pojęcia. I to jest właśnie to. I jeszcze inaczej to mogę powiedzieć, że to jest takie poczucie zintegrowanej indywidualności i jakby przy tym jest poszukiwanie drogi do pojednania, czyli do uspójnienia inaczej. Takie pojednanie, uspójnienie, czyli <clears throat> najpierw byliśmy razem w jednym, powiedzmy, worku. Teraz w związku z tym, że to nie działało i byliśmy zgnieceni tym i to do niczego nie prowadziło, bo to ciągle było odtwarzanie tej samej piosenki, no to teraz się wszyscy pokłócili, rozeszli, czyli zaczęli pracować pojedynkę gdzieś, czy nawet tam pojedynkę, w sensie nie mówię, że pojedynczo dosłownie, tylko po prostu gdzieś się trochę rozszczepili, po to, żeby potem jakby już w tym miejscu, czyli jesteśmy w tym etapie tego właśnie tej tożsamościowej, tego poczucia tej tożsamości, i już w tym miejscu znaleźć, szukać tej drogi do połączenia ponownego. To, co ja Wam mówię, że tak naprawdę prekursupy, tam gdzie widzieliście ten pierwszy odcinek warsztatów, to właściwie to poczucie odpowiedzialności za nich jest po naszej stronie. No i teraz właśnie szukamy drogi do tego, ponieważ bardzo często nawet ta odpowiedzialność u nas nie występuje za nas samych, a co dopiero za 80% czy prawie 90% cywilizacji. Więc w tym miejscu mniej więcej w tej chwili jesteśmy.
Ja Wam przypominam, że jest w czwartek o 11:00 live i przypominam Wam również o tym, a jeszcze chciałam Wam powiedzieć o prekursupach, bo przecież już teraz mamy taki zwyczaj, tak, że ja jeszcze mówię o prekursupach, jak się prekursupy czują. No i więc prekursupy dużo wolniej robią oczywiście procesy, więc one wiele się nie zmienia w ich podejściu od tego momentu, jak ostatnio mówiłam o prekursupach, czyli tydzień temu około, że właśnie no, chcąc nie chcąc prekursupy są podkręcone, są ciągle na wakacjach, to też pamiętajmy o tym, że one cały czas są w tym trybie, aczkolwiek już to troszeczkę spadło, bo szał, pomimo tego, że jesteśmy w połowie dopiero wakacji, ale już to poczucie, już zaczynają troszeczkę się uspokajać, jeżeli chodzi o te urlopy, czyli tak się nasycone to zostało, czyli tak jakby ten tryb wakacyjny u wielu został nasycony. Oczywiście, co nie oznacza, że nie jadą teraz na wakacje, tylko chodzi o takie już się troszeczkę tym nasycili, już im się troszeczkę nawet wręcz bym powiedziała to nudzi, czyli już nie mają takiego parcia na to słońce i tak dalej, więc troszeczkę będzie spokojniej. Ale oczywiście urlopy nadal trwają, natomiast gdzieś tam to poczucie lepszej organizacji i większej koncentracji u nich się pojawi. Więc już można, ci co gdzieś tam pracujecie na co dzień z nimi, a na pewno tak jest, to już można coraz więcej zadań z powrotem im powierzać, bo oni już zaczynają być coraz bardziej tu i teraz. Więc, a już nie gdzieś tam w palmach. <laughs> Więc to jest to z nimi. Jeżeli chodzi o agresję, no to jeżeli u korsupów na tego typu procesy będą się objawiały taką jakąś pogubieniem, taką konfuzją tożsamościową, no to u nich to się będzie nadal objawiało tymi różnymi takimi wyskokami, trochę skandalicznymi, zachowawczymi, tak, czyli mogą być podkręceni. No i te różnice będą coraz bardziej jaskrawe. No my jesteśmy w trakcie procesu i właśnie tutaj ja Wam przypominam o funkcji czasu. I ja coś mówię i to nie będzie dosłownie od razu za tydzień, za dwa inne. To jest tak, że to są te procesy, które jeszcze w pewnym sensie dociągną. Jeszcze to nie jest ten moment przesilenia, jeszcze chwila, jeżeli chodzi o nich. Bo u nas jest jeszcze czas do tego przesilenia, bo my dopiero już wiemy, czego nie chcemy, co nam się podoba, nie podoba i teraz dopiero zaczynamy zadawać samym sobie odpowiednie pytania, bo je w końcu czujemy, bo już wiemy, zaczynamy szukać tego naszych odpowiedzi na nas samych i wtedy jak je znajdziemy, to dopiero będziemy gotowi, żeby wyjść z propozycją do reszty świata, A reszta świata denerwuje się, bo nie ma wentylu bezpieczeństwa, nie mają tego swojego fundamentu bezpieczeństwa, więc to jest tak jak gdyby wzajemny. Im szybciej oni tutaj coraz bardziej się rozkojarzają, coraz bardziej wpadają w taki rezonans, natomiast a my przez nich coraz bardziej rozbijani zaczynamy się denerwować, że szukamy, szukamy, szukamy i nas rozwalają i wtedy dopiero tak to wygląda. To jest na przesileniu, czyli coś nas ciągnie w dół, coś nas ciągnie bardzo do góry, bo to się musi wydarzyć i będzie takie i już. No i to jest właśnie najbliższy czas. Dobrze. Tyle na dzisiaj, słuchajcie, przypominam, czwartek, prognoza na sierpień, który też raczej do... Ja już przestanę obiecywać z miesiąca na miesiąc, że będzie lżej, bo to nie jest czas na to, żeby siedzieć i odpoczywać, więc sierpień raczej też, no, w sierpniu mogą być jakieś wydarzenia zewnętrzne, które kilka wydarzeń zobaczymy, które mogą, bo już w tej chwili jakby zostaliśmy w pewnym sensie jako cywilizacja obrani ze skóry i te wszystkie właśnie przekonania, czy jakieś takie wentyle bezpieczeństwa zostały już dawno wysadzone. No i teraz jakby jest w pewnym sensie operacja na bez znieczulenia na żywo. Dobrze, słuchajcie, miłego weekendu Wam życzę, chociaż może końcówki niedzieli. No i do zobaczenia w czwartek. Trzymajcie się, pa!